Święty Krzyż, dziedziniec zewnętrzny. Święty Krzyż, Łysa Góra, Łysiec. Owiany tajemnicą szczyt wznosi się na wysokość 595 metrów nad poziom morza, zamykając od wschodu najsłynniejsze pasmo Gór Świętokrzyskich – Łysogóry. Według legend w tym miejscu odbywały się sabaty czarownic. Możliwe, że przed wiekami funkcjonował tu ośrodek kultu pogańskiego, o czym świadczy okalający szczyt kamienny wał z około VIII stulecia. Dziś Święty Krzyż to turystyczne i duchowe serce regionu, słynące przede wszystkim z pobenedyktyńskiego klasztoru oraz przechowywanych w nim relikwii Drzewa Krzyża Świętego. Turyści i pątnicy wędrujący klasztornymi krużgankami mogą poczuć aurę skupienia i kontemplacji. To czynny obiekt sakralny. We wczesnobarokowej kaplicy Oleśnickich przechowywane są wspomniane relikwie, a w skromnych wnętrzach klasycystycznego kościoła wciąż odbywają się nabożeństwa. Na Łysą Górę turyści docierają najczęściej z Nowej Słupi, wędrując szlakiem niebieskim, tak zwaną Drogą Królewską lub z Huty Szklanej. Stąd na szczyt prowadzi wznosząca się łagodnie ku górze droga asfaltowa. Wybierając ten drugi wariant, wstępujemy na teren klasztoru od strony zachodniej. Mijamy budynek zajmowany przez Muzeum Świętokrzyskiego Parku Narodowego i przystajemy na zewnętrznym dziedzińcu. Nad otaczającymi nas z trzech stron zabudowaniami klasztornymi dominuje bryła kościoła pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej. Świątynia trwa na tym miejscu od wieków, zmieniając swoje kształty, style architektoniczne i wielkość. Układ zabudowań świętokrzyskiego klasztoru jest nietypowy. Kościół zlokalizowany jest po południowej stronie czworoboku, a nie jak w większości klasztorów północnoeuropejskich po stronie południowej. Ukształtowanie terenu Łysej Góry uniemożliwiło budowę kościoła od północy, tak by mógł chronić budynki klasztoru przed silnymi północnymi wiatrami. Obecny kościół wzniesiono w latach 1781-1789. Projekt Józefa Kraśnickiego. Ta barokowo-klasycystyczna, jednonawowa świątynia zbudowana jest na planie prostokąta. Późnobarokową zachodnią fasadę zdobią jasne ciosy piaskowca. Układ fasady pięcioosiowy o dwóch kondygnacjach. Oś środkowa zdecydowanie szersza. W niej umieszczono główne wejście do kościoła, ujęte w portal z szarego kamienia. Nad portalem napis Bazylika Minor, Bazylika Mniejsza. W głównej wnęce nad portalem okno o ozdobnej kamieniarce. Środkową część frontonu zamyka półkolisty tympanon. Osie fasady wyznaczają pilastry przypominające kolumny płaskie, dekoracyjne filary wystające nieznacznie przed lico ściany. W osiach bocznych płyciny i nisze, które w przyziemiu zajmują rzeźby wykonane z wapienia, przedstawiające trzy osoby duchowne i rycerza.
Zamiast barokowego zwieńczenia czworoboczna wieża wznosząca się wyraźnie nad założeniem klasztornym. To wierna kopia powstała na podstawie tej, którą w 1914 roku wysadziły wojska austriackie. Zbudowana jest z masywnych, postarzanych bloków piaskowca, kolorem zbliżona do oryginalnych. Całość wieńczy hełm pokryty blachą miedzianą. Na wysokości 35 metrów zorganizowano punkt widokowy. Główne wejście do kościoła otwarte jest w okresie zwiększonego ruchu turystycznego i pątniczego. Do krużganków klasztornych i dalej do kościoła wchodzimy przez furtę umiejscowioną w starej części klasztoru, prostopadle do fasady kościoła. Drzwi ujęto w dekoracyjny, barokowy portal z piaskowca. Nad portalem prostokątne okienko ułożone szerszym bokiem na portalu. Nad nim podwójny krzyż benedyktyński w przerwanym przyczółku. Do zachodniej części klasztoru dobudowano w XVII wieku nowe skrzydła otaczające zewnętrzny dziedziniec od północy i od zachodu, otwarte od strony południowej. W najdalej wysuniętej na południe części zabudowań mieści się od 1972 roku Muzeum Świętokrzyskiego Parku Narodowego. Ekspozycja to multimedialny spektakl światła, dźwięku i odgłosów prezentujących bogactwo przyrodnicze i historyczne Świętokrzyskiego Parku Narodowego.